Rodzice tak samo jak dzieci czasami wierzą w świętego Mikołaja i inne bajki, które gdzieś tam kiedyś zasłyszeli, coś się obiło o uszy, no i tak zostało. Albo byli straszeni tym przez swoich rodziców i bez zastanowienia przenoszą to dalej. Zebrałem 10 popularnych mitów na temat wychowania dzieci, którymi możemy wszyscy powiedzieć jak teletubisiom.
Won z naszych koszmarów, potworne kreatury!
Cześć, tu Leszek, tata Tomka, a ty oglądasz Praktyczne Rodzicielstwo, kanał poświęcony byciu lepszym rodzicem i opiekunem. Jeśli podobają ci się nasze filmy, subskrybuj, zostaw komentarz i dziel się nimi z innymi rodzicami. Pierwszy mit. Nie wolno kłócić się przy dziecku. Oczywiście jeśli możesz, to i tak lepiej się przy dziecku nie kłócić, bo powoduje to u dziecka bardzo dużo stresu i poczucie, że rodzice kłócą się z jego powodu. Jednak nawet jeśli to się przydarzy, a przydarzy się na pewno, to nic strasznego się jeszcze nie stało. No chyba że rodzice kłócą się jak neandertale i małpy w lesie, używając najgorszych słów i rzucając wszystkimi przedmiotami w siebie, wtedy żadna tutaj porada nie zaradzi. No ale zakładając, że rodzice kłócą się w miarę cywilizowany sposób, to nic się jeszcze złego nie stało. Dlaczego? Dlatego, że jest to okazja dla dziecka, by nauczyć się, jak się godzić ze sobą. Jeśli po kłótni dojdzie do pogodzenia, przeprosin, rozmowy, przytulenia, rozładowania tego napięcia w konstruktywny sposób, to jest to dla dziecka bardzo ważna lekcja na całe życie. I to dobrze, jeśli jest powtarzana, że jedna kłótnia nie rozbija trwałych więzi i że więzi odpowiednimi zachowaniami i gestami da się zachować i odbudować. Drugi mit. Surowi rodzice wychowują dobrze ułożone dzieci. Nie. Surowi rodzice wychowują dzieci, które tylko przed nimi udają dobrze poukładane i uczą się sprytnych strategii omijania konfliktów i przemocy. Pomyśl, gdyby surowa dyscyplina, stawianie ludzi w szeregu, dyscyplinowanie, karanie, krzyk, poniżanie działały, to gułagi czy obozy pracy wypuszczałyby na wolność idealnych obywateli, zakochanych wręcz w swoim oprawcy. Widzisz i słyszysz, że coś tutaj jest nie tak. Dokładnie tak jest w surowym wychowaniu pełnym dyscypliny, nakazów i zakazów i ich rygorystycznego przestrzegania, że za wyznaczonymi granicami obozu zaczyna się przemocowy terror. Jeśli więc jesteś rodzicem autorytatywnym, który odpowiada dziecku nie, bo nie, albo nie, bo tak powiedziałem, albo powiedziałam, to fundujesz dziecku rozwój w dwie potencjalne ścieżki. Jedna, zastraszonej szarej myszki, która boi się mieć własne zdanie i boi się jakiejkolwiek konfrontacji w dorosłym życiu i spędzi lata w terapii to zwalczając i próbując być odrobinę chociaż bardziej pewną siebie. No albo drugą ścieżkę rebelianta, który zrobi wszystko, by pokazać rodzicowi, że on sobą nie da pomiatać, że on zrobi wszystko na przekór, choćby miał sobie zrobić krzywdę. I choćby za zakazem stała sensowna logika czy troska rodzica o dziecko, no to dalej będzie krzywda. I wtedy dziecko może spędzić lata w więzieniu albo w odwyku, bo oczywiście droga buntownika usiana jest najgłupszymi błędami, jakie można popełnić. W obu przypadkach dziecko nie ufa rodzicowi, no bo jak zaufać komuś, kto urządził z domu obóz koncentracyjny?
Jeśli jesteś autorytatywnym rodzicem, to od razu nie znaczy, że nie kochasz swojego dziecka, czy nie chcesz dla niego dobrze. Wręcz przeciwnie, chcesz, ale dziecko zdecydowanie nie odczuje twojej miłości. I pora to zmienić. Granice warto i należy stawiać. Należy jednak podeprzeć to logiką, dyskusją, ustaleniem tych zasad, ustaleniem konsekwencji, uszanowaniem też preferencji dziecka, a nie losowymi wybuchami agresji tylko wtedy, gdy ktoś wyjdzie za linię obozu. Trzeci mit, mój ulubiony, klapsy nikomu jeszcze nie zaszkodziły. To popularny i konserwatywny mit i wiertutna bzdura. Olbrzymie badania międzynarodowe wykazały ponad wszelką wątpliwość, że dzieci, które doświadczały podczas swojego wychowania klapsów, czyli uderzeń mających skorygować ich bieżące zachowanie, mają podwyższone ryzyko zapadalności na choroby psychiczne, w tym depresję. Statystycznie szybciej kończą edukację, pracują w mniej płatnych zawodach, mają gorszą sytuację na rynku pracy, podobnie mają gorsze rezultaty, jeśli chodzi o życie rodzinne, częstsze rozwody. Czyli dając klapsy dziecku, pogarszasz jego szanse w przyszłości. Niezależnie od tego, co o nich sądzisz. Bo klapsy to nic innego jak przemoc i wymuszanie własnej woli przez zastraszenie. Zrobiliśmy na temat klapsów i przemocy bardzo obszerny film i jeśli więc cię to interesuje, albo zezłościło cię to, jak skrajne jest to podejście do klapsów, kliknij u góry, bo masz szansę to zmienić. Czwarty mit. Zgadzanie się oznacza porażkę. Każdy rodzic chyba tak ma, że jak ulegnie namowom, jękom, prośbom, piskom, potrząśnięciom rękawa, tupaniem dziecka, że da się w końcu da mu batonika, żelka, posiedzieć dłużej przed bajkami, to ten rodzic czuje się, jakby przegrał nie tylko batalię z dzieckiem, ale walkę o dobre rodzicielstwo. W sensie narasta wtedy w rodzicach poczucie, że ponieśli porażkę jako rodzic. I ja to rozumiem. Każdy ma swój honor, łatwo sobie w głowie ustalić limity, na przykład jednego paska czekolady dziennie albo godziny bajek, by potem zderzyć się z zapłakaną i rozkapryszoną rzeczywistością. Co się jednak dzieje, gdy mówimy nie, czyli na odwrót? Wyobraź sobie sytuację z drugiej strony. Jako dziecko słyszysz od rodzica nie, nie pójdziesz na tę najlepszą na świecie imprezę z najważniejszymi ludźmi w twoim życiu, nie, bo nie. Wtedy w głowie dziecka uruchamia się prymitywny mechanizm obronny. Dziecko będzie walczyło, drapało, gryzło, potraktuje rodzica jako wroga, którego jakimś sposobem trzeba przekonać, trzeba zwalczyć. Należy więc na takie sytuacje, gdy faktycznie nie chcemy się zgodzić i wiemy, że dziecko będzie się konfrontowało, trzeba się przygotować. Bo faktycznie zgadzanie się na wszystko dla świętego spokoju oznacza niebezpieczną sytuację wychowawczą i duże ryzyko dla dziecka. Dlatego też należy dziecku wytłumaczyć, co się dzieje i czego się spodziewasz. Na przykład wiem, że ograniczenie czekolady złości cię bardzo i zezłościsz się teraz i chciałbyś zjeść dzisiaj więcej, ale przecież wiesz, co się dzieje w brzuszku, jak najesz się za dużo czekolady, prawda? Wiesz, pamiętasz naszą rozmowę?
Chodzi o to, żeby dziecku zacząć argumentować. W prosty sposób, ale argumentować. Próbuj unikać sytuacji, w której dziecko zupełnie zamyka się na dyskusję i toczy z tobą walkę do końca swoich sił. Porusz jego wyobraźnię. Jeśli otworzysz dyskusję, poruszysz taką nutę, gdzie dziecko zaczyna myśleć, pokażesz swój punkt widzenia i że nie wynika on z faktu, że chcesz zrobić dziecku na złość i chcesz dla niego źle, będzie wtedy okej. Będzie na pewno dużo, dużo lepiej. A już zgadzanie się nie oznacza twojej porażki. No, czasami tak się zdarza. Piąty mit. Pierwsze lata definiują całe życie. Różną wersję tego mitu się spotyka. Niektórzy uważają, że najważniejszy jest i poród, i pierwszy rok. Niektórzy skądś wytrzasnęli 3 lata, a niektórzy jeszcze inaczej to liczą. Nie. To wszystko nie jest definitywną prawdą. No więc co jest prawdą? Że mózg i połączenia neuronalne w pierwszych paru latach rozwoju dziecka rozwijają się najszybciej w całym życiu. To oznacza, że dziecko w pierwszych paru latach, mniej więcej do 7-8 roku życia, chłonie ze świata zewnętrznego jak gąbkę, bardzo szybko wiedzę, wzorce zachowań, które kształtują jego cechy osobowości i temperament. Prawdą jednak też jest, że spory komponent z tego, tej osobowości, temperamentu, czasami szacuje się na około 50% genetycznie, jest dziedziczna. To znaczy, że choćbyś dmuchał i chuchał na niektóre cechy osobowości u dziecka, one się pojawią. Najgorzej jak po dziadkach, po tym dziadku, którego naprawdę nie lubisz. Podobnie będzie z chorobami i zaburzeniami. Te też mają tendencję często do dziedzicznego przekazywania między pokoleniami i wtedy nic nie zrobisz, tylko rozłożysz ręce, jeśli kolejne pokolenie będzie miało ADHD, albo autyzm, albo jeszcze inne zaburzenie. Prawdą jednak jest fakt, że rozwój mózgu intensywnie trwa do nawet 24 roku życia, ten intensywny. A więc zachowuje do mniej więcej tego wieku sporą elastyczność na zmiany, bo na szczęście mamy do końca życia zdolność do zmian w naszym mózgu, tak zwana elastyczność mózgu, a co za tym idzie dokonywania korekt w naszym zachowaniu, nawykach i pewnych drobnych zmian w osobowości. Więc jeśli wydarzyło się coś, co na przykład w drugim roku życia u dziecka było bardzo niedobre, to nie oznacza, że dziecko jest stracone i tak będzie na zawsze. Większość problemów dziecięcych da się przez odpowiedni trening korygować. I polecam. Szósty mit. Dzieci dostają uderzenia energii po zjedzeniu cukru. To stary mit, który został zweryfikowany kilkukrotnie na dużych badaniach. Intuicyjnie może się wydawać, że cukier to czysta energia. Lepiej, bo możesz spotkać rodziców, którzy będą się zarzekali, że ich dzieci po słodkich napojach latają jak bączki z motorkiem. Jednak na szczęście jest to zupełny mit, a jako rodzice często padamy w tak zwany błąd potwierdzenia. To znaczy chowamy pewne przekonania i doszukujemy się w świecie zachowań, które te przekonania potwierdzają. Stąd przeceniamy pobudzenie dzieci po cukrze. Zrobiliśmy zresztą obszerny film na temat cukru i dzieci i jest on przypięty u góry.
Siódmy mit. Dziecko musi się wypłakać. O tym, że dziecko wcale nie ćwiczy płuc, płacząc, przygotowałem osobny materiał. Maluch z płaczem chce nam zakomunikować swoje potrzeby. Niemowlak płacze, gdy jest głodny, potrzebuje przewinięcia, jest mu za ciepło, niewygodnie albo po prostu potrzebuje kontaktu z rodzicami. Odpowiadanie na te potrzeby jest zadaniem rodziców. Koniec kropka. Zostawianie dziecka, żeby się wypłakało, to narażanie go na długotrwały stres i zaburzenia prawidłowego rozwoju. Dosłownie niszczymy mu mózg. Wydzielany wówczas kortyzol w dużym stężeniu sieje spustoszenie w organizmie. Wypłakanie się wcale nie ułatwia zasypiania, ani nie prowadzi do samoistnego uspokojenia się. Dziecko na tak wczesnym etapie rozwojowym potrzebuje bardzo dużo wsparcia ze strony rodziców praktycznie cały czas. Nie ma na to rady. Dziecko może płakać, komunikując tym swoje potrzeby, ale muszą być one jak najszybciej zaspokajane, a nie puszczane mimo uszu. I pamiętaj, że szybkie zaspokajanie potrzeb, które przyzwyczai dziecka i zrobi z niego jakieś wygodnickie, to też jeden z mitów. Nie poruszam go dzisiaj, ale nie wierz w te rzeczy. Dziecko musi mieć zaspokojone swoje potrzeby. Ósmy mit. Dzieci robią na złość rodzicom. Ach, te złe dzieci. Zrobiłaś cudny obiad, na widok którego dziecko powiedziało fuj! Każdy rodzic to przeżył. Wydaje ci się, że tylko twoje dziecko jest wybredne, że ciągle marudzi, że jak na złość w najważniejszym momencie postanawia, że jednak chce siku, kiedy 10 minut wcześniej było przepytywane, czy nie chce do toalety. No cóż, to są dzieci. One nie chcą zrobić krzywdy rodzicowi, nie myślą jednak o konsekwencjach swoich działań. Nie myślą o nich, bo ich umysł jeszcze nie rozwinął się na tyle, by ogarnąć skomplikowany związek przyczynowo-skutkowy z pracą mamy, z presją czasu, z 7 nagromadzonymi obowiązkami do realizacji, z tym, że rodzic pamięta o tym, że zaraz po tym jest następne wydarzenie, musi zdążyć jeszcze na to, na to i na tamto, a dziecko tak nie myśli. Obszar mózgu, który ogólnie można określić obszarem funkcji wykonawczych, odpowiada za motywację, skomplikowane rozumowanie, za realizację zadań, za skupienie, za wyciąganie wniosków. Ten obszar dopiero u dziecka się rozwija. Rodzic musi dziecku, w cudzysłowie, pożyczyć nieco swoich funkcji wykonawczych od siebie, co bywa czasami niezwykle uciążliwe, bo trzeba po 7, 10 milion razy powtarzać. Ale nie dlatego, że dziecko robi to na złość rodzicowi, że udaje, że nie słyszy, ale dlatego, że mówiąc w dużym uproszczeniu, obwody mu w mózgu jeszcze się nie domknęły i nie stykają i trzeba po prostu na to poczekać. Dziecko musi dorosnąć, mózg musi mu się rozwinąć, więc nie obwiniaj dziecko, że 1000 razy powtarzasz, a ono dalej nie słucha. To nie jest problem ze słuchem, to jest problem w mózgu.
Dziewiąty mit. Dzieci są najważniejsze. No nie, nie są. To znaczy, mogą być najważniejszymi osobami w twoim życiu i tu nie ma nic dziwnego, często są, ale jeśli przedłożysz potrzeby dziecka nad swoje własne, to wydarzy się coś przeciwnego niż najpewniej oczekujesz. Przestaniesz lubić swoje dziecko, wręcz wykształcisz do niego awersję i niechęć. Bo poprzez ciągłe schylanie się do potrzeb dziecka doprowadzisz się do tak złego stanu psychicznego, że zaniedbasz się. A zaniedbanie swoich potrzeb, poświęcenie na miarę matki Polki w dłuższej perspektywie zaskutkuje resentymentem i takim przykrym żalem, o które dziecko się wcale nie prosiło. Często wtedy słyszymy: ja ci całe życie oddałam, a ty mi tak odpowiadasz, pyskujesz, gówniarzu, coś tam, coś tam. Takie rzeczy słyszymy. Dziecko nie prosiło się o to heroiczne poświęcenie. Nie ma żadnego obowiązku. Oczywiście trzeba zaspokajać potrzeby dziecka, ale też swoje. I jest to pewien paradoks, ale trzeba wybrać siebie. Dziecko jest odporne. Jego psychika wytrzyma siedzenie godzinę czy dwie dłużej przy bajkach, kiedy mamusia może w końcu odsapnąć i potrzebuje odsapnąć, bo jest to potrzebne. Czasami nawet mówi się, że szczęśliwi rodzice to szczęśliwe dziecko. I jest to prawda. Nie da się wychować szczęśliwego, radosnego dziecka w domu przepełnionym okrutymi pretensjami, złością, żalem czy przemęczeniem. No nie da się. No i dziesiąty mit. Chwalenie dzieci sprawia, że są lepsze. I to kolejny mit. Ale uporządkujmy sobie. Oczywiście chwalenie dzieci będzie wielokrotnie mniej szkodliwe niż ciągły opieprz, ciągłe niezadowoleni rodzice z wszystkiego, czy wręcz bicie, ale chwalić po prostu trzeba umieć. Pamiętaj, że chcesz dać dziecku umiejętności do budowania pewności siebie, a niekoniecznie zbudować tę pewność siebie samodzielnie. Co mam na myśli? Różnica pomiędzy tak zwanym nastawieniem stałym a nastawieniem na wzrastanie. Jeśli będziesz chwalić stałe, zastane cechy w dziecku, na przykład mówić, jaki jesteś mądry, piękny, jaki kreatywny, jaki artysta, to zbudujesz samodzielnie dziecku jego obraz, no oczywiście wspaniały i pewność siebie, ale zbudujesz to od zewnątrz. Problem polega na tym, że dziecko w ramach dorastania od innych usłyszy rzeczy odwrotne, że jest głupie, że wcale nie jest artystą, czy że jest brzydkie. I ten sztuczny twór, ten sztywny obraz siebie, cech zastanych przez ciebie, rodzica, zostanie łatwo zburzony w dziecku. I dziecko nie będzie miało możliwości, by go odbudować. Nie będzie wiedziało jak. Będzie przerażone. W modelu, gdzie dziecko nastawiamy na wzrastanie, staramy się kierować uwagę dziecka i chwalić poświęcony czas, włożony wysiłek, starania, wykonaną pracę, podziwiać uwagę, z jaką zostały rzeczy zrobione, przepytać o jego odczucia w trakcie pracy, pomóc mu się skupić na procesie, na dochodzeniu do jakiejś rzeczy, a nie na samym osiągnięciu.
To pomoże dać dziecku narzędzia do tego, że pomimo przeciwności, że usłyszy, że recenzja jego wyniku pracy była słaba, że pomimo tego i różnych opinii jest to model działania, który zawsze przynosi rezultaty. Że jednak mimo wszystko dobrze, że się starał, zrobił wszystko, co mógł i jest z siebie mimo wszystko dumny, mimo tej trójki, czy tam dwójki, czy jakiejkolwiek innej oceny. A jest to właśnie cierpliwe staranie się i działanie, które trzeba zaszczepić dziecku, żeby samodzielnie potrafiło budować pewność siebie. To 10 mitów. Jak znasz jeszcze jakieś, pisz w komentarzach. Dzięki za twój czas. Widzimy się w kolejnej animacji edukacyjnej. Cześć!